Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Już jesteśmy w dywizji drugiej, a więc zaczynamy. Pierwszy przeciwnik Juanaco Rus. Nazwa drużyny Sanie Brazas. Rating 83. Mamy Rooneya, Mate, Suareza, Yaya Tourena, Vasa Shirley, Clichy, Luis, Kabul, Walker i Hart na bramce. A więc zobaczmy. Jak widzimy, Asaidi wyrównał. Tutaj już mamy bramkę Kabula. Tutaj Mirala słupek blisko było, ale w końcu Aruna Kone udało się dobić bramka, żeby nie było go w bramce. Tutaj już kolejny strzał w wykonaniu Rooneya. Druga liga naprawdę, naprawdę coraz ciężej już te wygrane przychodzą. Zobaczymy, czy uda się awansować do pierwszej ligi. Mam nadzieję, że tak. Póki co w pierwszym meczu mamy 5-3. Suarez właśnie strzelił. Kolejny słupek w meczu. Masakra. Tutaj mamy Juana Mate i Lob. I tu jeszcze taki strzał rozpaczy na koniec. Pierwszy mecz przegrany. A więc no cóż, no następny zacznijmy. Ten skład 4-3-3 raczej sprzedany będzie. Także zobaczymy. Nazwa Antmania 4, Slim Anthony. Zobaczmy, jakimi zawodnikami gra. Rating 82, USA FC. Mamy Muriera, Klose, Asamoah, Diamanti, Cuadrado, Guarin, Campagnaro, Beniata, Barzagli, Handanovic i jeden w środku, środkowy pomocnik, którego nie znam. A tutaj już mamy gola w wykonaniu Chicharito.
Naprawdę główki są naprawdę przesadzone w tej grze. A gra w obronie moim zdaniem trochę, trochę niedorobiona. Takie błędy są naprawdę, o widzicie tutaj, co z tego, że walczę jak główka i nie ma. No tutaj ja strzeliłem z główki, ale to nie zmienia faktu. Przeciwnik oddał tylko jeden strzał. Główki naprawdę są tak przesadzone w tej grze, że masakra. Kolejna główka. Klose, on ma dobry akurat strzał z główki, 88 chyba, no ale mimo wszystko. Tutaj mój przeciwnik zaczął poddawać się, a tak być nie powinno. Jeśli by się nie poddał, miałby remis 3-3, bo tutaj macie kolejny strzał z główki, trzeci jego gol, dwa oddał mi w prezencie, także oddał punkt, który mógłby mu się przydać. Niemniej jednak ja zyskałem 3 i szukam następnego przeciwnika. J3 LJ 3F3. Zobaczmy, jaka nazwa drużyny i kim on będzie się posługiwał. Gramy u mnie, czyli na Etihad Stadium. Nazwa drużyny San Geronimo FC, rating 82. Mamy Klose, Muriela, Kaka, Mertens, Cuadrado, Vidal, Chiellini, Benatia, Konko, Constant i Handanovic. Dosyć dobra drużyna. Zobaczmy, jak to się będzie prezentować w grze. Tutaj nie udało mu się zrobić pułapki offside'owej i Paulinho strzelił na 1-0. Jednakże chwilę później już dwa ataki, z czego jeden zakończony sukcesem i mamy remis. Tutaj kontra w moim wykonaniu Aruna Kone i taniec zwycięstwa. Tutaj strzał finezyjny w wykonaniu Demba Ba, główka, kolejna główka.
Bramkarze 1 na 1 naprawdę dużo lepiej teraz bronią niż miało to miejsce w 13. Tam piłka wpadała od tak. Oczywiście im lepszy bramkarz, tym lepiej broni. Kolejne 3 punkty po trzecim meczu. 6 łącznie jak na razie. Gramy składem w 4-3-3. Zobaczmy, znajdźmy przeciwnika. Kto to będzie? X Deadly Fashion. Nazwa drużyny Express United, rating 83. Mamy Balotelliego, Cuadrado, El Shaarawy'ego, Vidala, Hernandeza, Pirlo, Abate, Chiellini, Obona, Constant i Handanowicz na bramce. Bardzo dobra drużyna z Balotellim na czele, który jest po prostu bestią w tej grze. I tak oto mamy pierwszego gola w 22 minucie w wykonaniu El Shaarawy'ego. Tutaj już mamy odpowiedź w wykonaniu Pablo Hernandeza w 34 minucie meczu. Po pierwszej połowie, jak widzicie, niedużo tych strzałów padło. W drugiej się to trochę powiększyło. Kolejny strzał z główki, a więc kolejna stracona bramka z główki. Nie chcę liczyć tych bramek straconych z główki, ale naprawdę 80% to wszystko główka moje porażki czyni. Niemniej jednak przegrana, a więc dalej 6 punktów. Zrobiłem skład taki na test. Mamy Pandewa Informa i Milito Informa. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Mamy jeszcze Asamoaha na lewej pomocy. Mamy Chielliniego, Bonę i Caceresa w obronie. Tutaj możecie zobaczyć bardzo świetny skład przeciwnika. Co jeszcze w tym składzie mam? Mam Buffona na prawej stronie Cuadrado, Vucinic w ataku, jak właśnie możecie zobaczyć. I w pomocy na środkowym pomocniku cofniętego mamy Guaranina i Pogbę. A więc zobaczcie, jak się oni sprawują. Tu mamy jakiś odbity taki dziwny gol. Powiem tak, dosyć fajnie się nimi grało, jednakże Pandew strasznie mało mi się pokazywał. Milito, co mogę powiedzieć o Milito? Nie jest to może szybki zawodnik, ale naprawdę jest bardzo, bardzo silny i te główki ma dobre, przez co polecam go na atak. Inform, ja kupiłem go za 14 tysięcy coinsów. Tutaj kolejna wygrana, 9 punktów. Za 14 tysięcy coinsów.
A więc dosyć tanio Pandewa kupiłem za 11 czy nawet 10,5. Jednakże tutaj mamy następny przeciwnik Tretej 30 kill M. Jednakże nie podobałem, także Pandew zapewne odpadnie z tej drużyny. Zobaczymy, jak mi się będzie grało tą drużyną. Dalej na razie zagrałem jeden mecz, także nie mogę za dużo wyciągać wniosków. Także zobaczymy, co mogę powiedzieć. Guarani na środkowym pomocniku defensywnym jest naprawdę świetny. Obrona włoska, jedna chyba z najlepszych, jaka mi się wydaje, istnieje w tej grze. Wszyscy zawodnicy Chiellini, Ogbonna i Caceres mają wysoką pracowitość w obronie, a więc spokojnie można grać taktykami 3, tam coś tam, na przykład 3-5-2, jak to ja gram. Co odnośnie Ligi Włoskiej dalej powiem. Do taktyk 4 z bocznymi obrońcami. Abate oczywiście jest bardzo szybki, jednak biega w obronę, przez co zostawia, biega w atak, przez co zostawia obronę. Natomiast po lewej stronie taki najlepszy jest Constant, który jest bardzo popularny tutaj w drużynach, zauważyłem. Jednakże używałem go, co będziecie mogli zobaczyć niedługo, ponieważ zamieniłem kilku zawodników oraz formację. Używałem go, jednakże o tutaj macie, mój przeciwnik ma Constanta na lewej obronie, jednakże co mi się nie podoba w tym zawodniku, pozycjonowanie, on strasznie biega w atak, nie zdąża wracać, zostawia te miejsca, a więc dosyć słabo przez to się prezentuje. Nie miałem Pirlo, także nie wypowiem się nic na temat Pirlo, ale podejrzewam, że jest to bardzo dobry zawodnik zrobiony w tej grze. Buffon broni w miarę dobrze i w miarę tani jest. Ja go kupiłem za 17 tysięcy coinsów prawdopodobnie. Oczywiście ja go kupiłem już chyba 3 dni temu. Także ta cena pewnie spadła. Coś tam spadła. El Shaarawy. Nie grałem tym zawodnikiem. Dlaczego? Ponieważ dosyć drogi był i nie mogłem sobie pozwolić na jego kupienie. Kosztował 30 tysięcy, a Balotelli 38, a więc bardzo drodzy zawodnicy, jednak na pewno bardzo dobrzy. Co mogę powiedzieć jeszcze o tej drużynie mojej włoskiej? Cuadrado na prawej stronie, pace ma 93, a więc prędkość, jednakże nieodczuwalne jest to i dosyć słabo.
Pracuje dobrze w obronie, natomiast słabo pojawia się w ataku. Czasami po prostu zostawia te skrzydło puste, przez co nie ma komu podać. Tak jak mówiłem o Milito, naprawdę jego statystyki możecie na Futheadzie sobie sprawdzić, są naprawdę świetne. Siła strzału i wykończenie i tym podobne, około 90 takie statystyki. Prędkość ma chyba niecałe 80, jednakże naprawdę jest bardzo dobre. Główki ma również bardzo wysokie, na wysokim poziomie. Vucinic, co mogę powiedzieć na jego temat? Silny przede wszystkim, bardzo dobre wykończenie. Wolny tak jak i Milito. Także tutaj wygrana 4-1. A więc kolejne 3 punkty wpadną. Już jest tych punktów 15, 2 mecze pozostałe. Do tytułu jedno zwycięstwo potrzebne. Pogba średnio mi się grało tym zawodnikiem. Dlaczego, już Wam mówię. Strzelanie ma średnie, prędkość dosyć dobra i pracowitość w obronie dobra. Natomiast w ataku się średnio pomaga. Także nie za fajnie mi się nim grało. Kogo jeszcze miałem? Później zmieniłem na Marchisio i na Vidala. Marchisio naprawdę bardzo dobrze mi się grało. Natomiast Vidalem tak średnio. W 13 grało mi się nim świetnie, wręcz tutaj dosyć średnio. Będziecie mogli, tak jak mówiłem, zobaczyć w następnej serii ten trochę zmieniony skład włoski, niedużo. Tutaj możecie zobaczyć moją pewną przegraną. Do przerwy było już 0-4, później jeszcze dołożył coś od siebie. Mamy tutaj oczywiście bardzo szybki zespół, Aubameyanga na przedzie, a więc 95 speeda, Eto'o 91, Willian 80 chyba 8 pace i na prawej chyba Navasa ma, nie jestem pewien, a więc 91 albo Błaszczykowskiego, no już nie pamiętam. 6-1 przegrałem, także został mi jeszcze tylko jeden mecz i potrzebne 3 punkty, zobaczymy. Szukajmy następnego przeciwnika po prostu. Neymar 710, Tinek. Zobaczmy, jakich zawodników używa ten gracz. Zaraz się o tym przekonamy. Gramy na El Monumento.
Rating 85 aż. Mamy Pedro Informa, Iniesta, Modric, Xabi Alonso, czy Xabi, Di Maria z przodu, Benzema, prawdopodobnie Benzema z tego co wiem co był. Jeden strzał tylko oddałem do połowy, ogólnie te strzały jego też nie wyglądały za ciekawie, bardzo nudny mecz, niewiele się w nim działo. Remis, a więc nie udało się awansować. Dzięki wszystkim za oglądnięcie, 7300 punktów coinsów za utrzymanie. Dzięki wszystkim za oglądnięcie, trzymajcie się, cześć.